No, jest piękna brzana. W dzisiejszym dniu pierwsza. Muszę tam podejść, zobaczyć ją. O, idzie, idzie tutaj. Ujoko. Ale piękno, kurna, ze siedemdziesiąt centymetrów ma. Poszła. Ale piękna. Mamy tęczaka, ale spie... O, jest brzana tu stanęła, ale ta mniejsza jest. Ta jest dużo mniejsza. Piękna. Ta woda, żeby... A, mam cię. Pięknisia, to chyba ten samiec, bo samica była olbrzymia. Ale wielka, piękna. Zaraz tęczaka poszukamy. Jest jeszcze jedna, ale to jest jeszcze mniejsza. Ale ładna. No piękna. Postraszę ją, może ucieknie. Pokaż się piękna. Ha! Piękna, idę następne szukać. Jest tęczek, jak zwykle w swoim dołku stoją. Dwa, ale słabo go widać. O, znalazłem jeszcze jedną brzanę, a tam tęczak mały chodzi. No taki nieduży z kilo. Odsunęła się, skurkowana. O, ale, ale by były na wędce piękne sztuki. O, idzie, idzie, idzie. Teraz ją chyba widać trochę, tak, ale słabo. Tu jest dużo głębiej, tu z metr wody jest. Idę dalej zobaczyć. Następny dołek. To jest piękny przelew z głazami. Ale tutaj ich nie widać, nie mogę. Coś tam się spławiało. O, piękna woda. O, tu jest duży uciąg. Poszedłem dużo dalej dzisiaj. Za ten przelew. Tutaj jest szybko i głęboko. Tu jest metr półtora. Nic nie widać. Tutaj ten film na tym chyba wrócę w tamto miejsce. Coś ładnego obejrzeć. Tam krzaczorów kupa, no jeszcze kawałek przejdę, zobaczę. Nie, tu jest, tu jest głębina. Tutaj nic nie zobaczy. Piękne kwiaty.